Hej, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować brzozowy domek w Minecraft. Więc zaczynamy. Zaczynamy od postawienia oto w ten sposób brzozowych kłód. To 2, 2, 2, 2. Podwyższamy je o jeden blok, a przy tych blisko środka jeszcze o jeden. I musimy tutaj zrobić mniej więcej coś takiego. O, tak to ma wyglądać. W odstępie 7 bloków też coś takiego trzeba zrobić. Tylko że z środkiem zapełnionym. Gdy już to zrobiliśmy, czas na brzozowe deski. Stawiamy je w oto ten sposób. Gdy to zrobiliśmy, to przystępujemy do nakładania brzozowych schodów. Gdy już to zrobiliśmy, stawiamy też tutaj brzozowe deski. Oraz schody. Oto w ten sposób. Po drugiej stronie robimy dokładnie to samo. Oraz na górze kładziemy brzozowe płyty. Gdy już to zrobiliśmy, przydałoby się troszkę powiększyć dach, żeby ładniej wyglądało. Oczywiście weather clear. Chodzi mi oczywiście o coś takiego. Gdy mamy to zrobione, robimy coś podobnego, ale z drugiej strony. A tutaj stawiamy płytę. A z drugiej strony robimy dokładnie to samo skopiowane.
Gdy już to z drugiej strony zrobiliśmy, to zaczynamy od robienia podłogi. Ja zrobię go z dębowych desek. Ją znaczy. I prawie już skończyliśmy dom. Zrobiłem podłogę z dębowych desek, żeby się wyróżniała. Mam już prawie dom skończony. Polecam jeszcze tutaj dodać płytki, by jakoś to lepiej trochę wyglądało. Oraz dodajemy wyposażenie domu. Więc już mamy praktycznie skończony, ale lepiej crafting przestawić w to miejsce. I dom już jest praktycznie skończony. Wystarczy dodać drzwi i dom jest skończony. Jak chcecie osobiście, to możecie do tego domu, jak chcecie urozmaicić sobie, takie okno. I wtedy to trochę wniesie światła do waszego domu. Oraz lampy, żeby żaden creeper się tam nie zrespawnował. Lampy czy pochodnie to jest niemal to samo. Ja dam je na górze. Więc już to skończyliśmy. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. Jak oczywiście się wam film spodobał. No. Więc do zobaczenia następnym razem.